Lekcja trzecia. Czasowniki zwrotne. Ta grupa czasowników występuje również w języku polskim. Jednak nie każdy polski czasownik zwrotny jest czasownikiem zwrotnym w języku niemieckim i na odwrót. Przykładowymi czasownikami zwrotnymi są
Sich waschen,
myć się,
sich kämmen,
czesać się. W języku polskim zaimek się nie jest odmieniany, natomiast w języku niemieckim zaimek zwrotny zmienia się w zależności od osoby.
sich,
Odmiana przykładowego czasownika zwrotnego.
sich waschen.
Myć się.
Ich wasche mich,
Ja się myję.
du wäschst dich,
Ty się myjesz.
er, sie, es wäscht sich,
On, ona, ono się myje.
wir waschen uns,
My się myjemy.
ihr wascht euch,
Wy się myjecie.
sie waschen sich.
Pan, pani, państwo, oni, one się myją.